Pierwszy odcinek zagubiony w internecie! Wow! Szczerze trochę się wstydzę tego oglądać. Chociaż no, nie możemy się wstydzić, bo wiecie, to właśnie nas doprowadziło do tego, gdzie teraz jesteśmy.
Które wiele dla mnie znaczą. Odkrywam karty
I wszyscy to zobaczą! cztery osiemnaście! <laughs> Moi drodzy, to jest kolejny film, kolejny odcinek, gdzie psycha nam totalnie siądzie. Przynajmniej mi, patrząc na siebie sprzed tym razem ośmiu lat. Jest dzisiaj ze mną mój ziomeczek, możecie go jakoś nazwać w komentarzu. Teraz jesteśmy na moim kanale, tym właśnie, na którym oglądacie. Tylko że to są filmy z dwa tysiące czternastego roku. Miniaturki same mówią za siebie. Kiedyś myślałem, że to się będzie klikać, jak taką miniaturkę dam. Wyświetlenia mówią niestety co innego, ale trafimy też na filmy, które miały po sto pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Także co ludzie, zasubskrybujcie kanał, bo wartko, szybciutko gonimy teraz Adbustera i No Life'a. Pamiętacie, lecimy po top jeden na całym świecie, także to jest ważne. Zasubskrybujcie kanał, powiedzcie mamie, tacie, rodzicom, ogólnie rodzinie, znajomym, nieznajomym, że istnieje taki kanał. Podeślijcie im, powiedzcie, ej chodź, uśmiechnij się, mordo, uśmiech jest ważny. Oczywiście łapa w górę i za te łapki, tak jak wam obiecałem, jutro będzie odcinek z Ewcią, także też mocny materiał. Mój pierwszy nieusunięty film na tym kanale to najtrudniejsza gra na świecie.
Ej, to mnie chyba już dziesięć razy dotknęło. Chyba ta gra mi pomaga. Nie! <laughs>
Powiem wam, że intro bardzo zachęcające do oglądania odcinka. And dust, I want my body, my sweat, my rush.
Cześć, witajcie, ja jestem Rembol i
Ej, co jak co, ale ja się bardzo cieszę, że już nie witam się mister LOL kropka P L. Takie odcinki mogę oglądać.
to jest najtrudniejsza gra na świecie version jeden. E, tak.
Version, motherfucking version English od samego początku działał, to najważniejsze.
Mało będę się w kamerę patrzeć, jak będę do was mówić, zatem od razu przepraszam.
No, przepraszam za to, że nie będę patrzeć w kamerę, jak będę grać. W sumie śmiesznie, jakbym grał w grę i patrzył ciągle na kamerkę, to by było ciężkie.
Y, od razu mówię, że czasami nie panuję nad sobą, jak są jakieś e, em, takie komplikacje, typu, że dwadzieścia razy przejdę ten sam level.
No, to już dobrze wiecie.
E, to już jest nieco trudniej.
I czemu ja tak oficjalnie mówiłem, aż kurczę mnie ciary biorą. Wiecie, prawilny gamer, tutaj um, poprawna polszczyzna, wyrafinowane słownictwo. Tak kiedyś próbowałem, niestety nie wyszło. cztery dwa zero. <laughs>
Jak już po nazwie możecie się domyśleć, będą to najlepsze momenty z mojego kanału.
Tak jest! To już widzieliście, to też widzieliście, bo na to reagowaliśmy. To były filmiki z poprzedniego, poprzedniego kanału. Macie napisane stary kanał.
Dobra, zapalimy sobie latareczkę.
Ja tego horroru nie pamiętam.
Mamy. E.
Wtedy jeszcze były bardzo modne, zwolnione tempa w momencie, kiedy ktoś się przestraszył.
No dobra.
Każdy, kto nagrywał w tamtym czasie, kojarzy tą buźkę. Bez tego by się nie obeszło. Funny moment bez tej minki to nie funny moment, sorry. O, ty zobacz to!
Pójdziemy dalej.
Nie.
Które wiele dla mnie znaczą, odkrywam karty
I wszyscy to zobaczą! Cztery osiemnastki!
Tylko w moim samochodzie to jest teraz
<laughs> Trendy, to jest teraz w modzie cztery osiemnastki tylko w mojej furze lubią być na dole, kiedy ja na górze. osiem lat temu tak wyglądał psiakobus. To jest maluch przerobiony na pojazd Flintstonów. To jest coś pięknego, takich rzeczy na co się nie widzi na YouTubie. Zob- no kurczę! Czemu ja w tym teledysku nie... No w sumie nagrałem taki mini teledysk, to nie można tego odjąć.
Tylko w mojej burzy lubią być na dole, kiedy ja na górze.
Dawaj! O, zwolnione tempo. Ale jakie efekty na kamerce, ty. Zobacz, jakby poskrobane, no, no. Rozwój, rozwój. Czemu my musimy to oglądać? No w sumie nikt tam nie kazał, nie? Ale do czegoś łapki zobowiązują, prawda?
Pika pika. Pika pika. Pika pika. Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pika Pika.
Wow! Wow! What the hide, hide, wow! Not hide, in the closet! No przecież, wow! Szybko! This is Sparta! No ci pierw ten filmik zmontuję. No i...
<laughs> Ej, ale ja naprawdę miałem takie przypadki kiedyś nagrywając filmy. Zobaczcie, witałem się do odcinka, jak gdyby nigdy nic i nagle Herobrine mi wskoczył przed ryj. To nie był kolega, to nie była gra multiplayer. Herobrine, duch Minecrafta mi wyskoczył przed ryj na przywitaniu. Serio, ja miałem takie przypadki, że to jest szok.
Zmontuję. No i...
A jeszcze tu się zaciąłem, powiedziałem, no i, i była spacja, w sensie przerwa. Spacja, myślenie informatyczne. Bo zauważyłem rekina, który płynie w moją stronę. I akurat tak się obróciłem, Herobrine mi przed ryj wyleciał.
Czy my na pewno na dobrej stronie to oglądamy? Nie no, YouTube jest, działa. He, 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 he. To już widzieliście w poprzednim odcinku, jeśli nie widzieliście, to serdecznie zapraszam.
Jesteśmy mały, mali.
<laughs> O nie! Jeszcze się światło... Co tu się światło zgasiło? Czy czemu ja miałem taką ciemną kamerkę?
Skacz! No nie, nie tak.
Ej, chyba chciałem po cichu nagrać ten film, bo jeszcze wtedy mieszkałem z rodzicami i rzeczywiście było ciemno w pokoju. Albo chciałem sobie klimacik zrobić, w co wątpię, bo bardzo się bałem horrorów. Albo rzeczywiście ze zgaszonym światłem, żeby nie powkurzać rodziców, bo to chyba była późna pora. No ale jak widzicie, niezbyt mi się to udało.
Mali. Ej, co ja...
O nie! <laughs> O, jeszcze ten piskliwy głos! Niemożliwe takie rzeczy, nie?
Ej, to nie... Ej, to nie są ci sami, no zobacz. No nie, no pa.
Ten jest bardziej skupiony.
Co tam się działo?
Smutną minkę, a ten ma taką...
Bliźniaki.
Co? To czemu taki śmiech? To już chyba było na skraju niewytrzymałości.
Nie, patrz, ten ma taką smutną minkę, a ten ma taką...
Bliźniaki. Bliźniaki krąb. Może połączymy łóżka?
Y, Może. Co ty na to?
Jesteś na to gotowy?
Mhm, a ty jesteś na to gotowy?
Nie.
No to zróbmy to. Zrób.
Ty jesteś gotowy? Nie, no to zróbmy to.
A przy mnie bądź!
<laughs> Takie rzeczy robiłem?
Nie! No zastanów się i chodź!
I'm sexy and I know it.
Sąsiedzi się na mnie patrzą. Co za siara.
No miałem akurat okno po stronie sąsiadów, gdzie jak siedzieli w ogrodzie, to widzieli wszystko, co robiłem w pokoju, także... Na przypale albo wcale!
Patrzysz na mnie jak lamie w grę, nie mogę tego przejść, naprawdę nie.
Nie, to była gra Chlaśni Giertycha. Kto z was ją zna? Pewnie mało kto, ale była gra chyba na Wyspie Gier, albo na gry kropka p l, albo na jeja kropka p l. Nazywała się Chlaśni Giertycha.
Wiem myszką naokoło, wy tego nie widzicie, ale...
<laughs> Aleś mu piznął. <laughs> Ej, ta gra jest przecież złotem.
Dobra, dobra, dobra i teraz, teraz...
<laughs>
Anarchia! Anarchia!
To wcale nie musiało tak wyglądać. Życie mogło się inaczej potoczyć. Życie mogło pójść w ogóle w inną stronę, ale gdyby nie te filmy, nie byłbym w tym miejscu, w którym teraz jestem. <laughs> No wiesz, moje stare błędy, wszystko mnie doprowadziło do tego miejsca, mordo. No to jest prawda, ale śmieję się z tego, bo tak memicznie większość twórców mówi. Skype Rembol T V. Czemu ja Skype'a do siebie podawałem? Film pod tytułem Pompeczki.
A więc mam do zrobienia sto dwadzieścia pompek, zrobimy
Wow, cóż za muskulatura. Makulatura prędzej, zresztą wyglądają jak taki papier. To był chyba challenge, który musiałem zrobić, bo umarłem w Minecrafcie.
drugi part, będzie jakby po tym, jak zrobię pierwsze trzydzieści, będą
Ej, napinał nicepsy.
cztery party. A więc zaczynajmy.
Zobaczmy te pompeczki. Gdybym chociaż to poprawnie robił. Pierwszy odcinek zagubiony w internecie! Wow! Szczerze trochę się wstydzę tego oglądać. Chociaż no, nie możemy się wstydzić, bo wiecie, to właśnie nas doprowadziło do tego, gdzie teraz jesteśmy.
Hejka moi drodzy, witajcie w nowej serii, gdzie wy mi przysyłacie
dwa tysiące piętnasty się zaczął Zagubiony w internecie. Minęło siedem lat, a ja dalej cisnę tą serię. I będą ludzie, którzy powiedzą: Maciek, ty całe życie tą jedną serię, nic więcej wymyślić nie umiesz. Jak widzicie, mój kanał był bardzo zróżnicowany. Wszystko mogliście tam obejrzeć. Od zagubionego po zgniatanie pomidorów pachą. Też takie rzeczy były. Wtedy też praktycznie w ogóle nie montowałem tych filmów, tak jak trzeba.
bardzo, że jest na stylu, więc jak tutaj widzicie, e, napisałem post, bla bla bla.
Tak, jeszcze wtedy była grupa Pierogi Rembola. Dobra, walę wam ciekawostkę. Zobaczcie, jaki Multi miał awatar w dwa tysiące piętnastym roku. Nie miał dreadów jeszcze, czajcie.
Zobaczymy, co tu mi poprzesyłaliście. Będziemy to komentować, oglądać, zobaczymy.
No jakby mi się nie chciało, nie?
Przecież w komentarzach nie da się filmików dawać. No rzeczywiście nie da się filmików dawać, dobra.
<laughs> Czemu ja pocisnąłem swojemu widzowi?
I mamy pierwszy filmik od Eweliny Mazurek. Zobaczmy, co to jest. Co to?
Ej, ten filmik chyba cały świat zna.
To jest chyba ten, bułka tarta, tak mi się zdaje.
Nie no, co ty, tato? No daj spokój. Weź się, tato. Ej, wyglądam jakbym tutaj, nie wiem, jakiś nafucany był czymś. Masakra, ty, jakby mi się żyć nie chciało.
Nie mogę.
Co to za śmiech, ty? Ej, ale rzeczywiście... Co tu się dzieje? Tak, to był okres, gdzie wystarczyło kiwnąć palcem i już się śmiałem. Zresztą teraz też, jak ktoś ma śmiesznego palca. Jaka muzyczka!
To też oglądałem, jak szybko... Ej, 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 ej. Tam są przekleństwa, bez przekleństw, okej? I co my tu mamy? Shrek jest miłością Shrek.
Ej, ale paszki ogolone były. To najważniejsze.
Go.
O, to ten ziomek, któremu glut z nosa poleciał. Co? To to niezła cenzura. Ej, ja to widzę, ludzie. Normalnie wziąłem i gluta z nosa na spacer wyprowadziłem. Damn!
Troszkę klawiaturkę zalałem, troszkę mikrofon.
Boże, jak ja się cieszę, że te filmy już nie mają dostępu do świata, do życia.
That makes the girls all
A to pamiętam dobrze ten film.
Co, co to był?
Jakiś śmiech dziwny. Najbardziej właśnie śmiałem się z rzeczy, które mnie zaskakiwały pozytywnie. W sensie, no nie spodziewałem się, że tutaj ziomek zrobi półobrót i zadupcy głową w ścianę.
that makes the girls all swing.
W ścianę? Jo! <laughs> We framugę czołem. Moi drodzy, bo mam jeszcze mnóstwo filmów, które możemy razem okiełznać. Z chęcią to zrobię, tylko musicie zostawić trzydzieści tysięcy łapek pod tym filmem. W innym przypadku będzie ciężko. A kolejny odcinek wstawiam już jutro o godzinie szesnastej. Także my się widzimy, mordeczki. Dobrego wieczorku wam życzę. Odpoczywajcie. Trzymajcie się. Bless.